7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Spotykamy się tutaj, żeby porozmawiać trochę o nowoczesnym dorszowaniu. Jestem świeżo po Mistrzostwach Polski, z których przywiozłem mój 10. medal koloru złotego. Zastanawiałem się nad fenomenem takiego wędkarza, który nazywa się Radek Czajkowski. W zeszłym roku zdobył drugie miejsce w Grand Prix Polski. Deptał mi bardzo mocno po piętach. Nie wiedziałem, na co łowi. Okazuje się, że całe zawody przerobił na tej jednej gumie. Jakiś czas temu zadzwonił do mnie, poprosił o zrobienie pilkera w tychże właśnie kolorach. Tu możemy to porównać, jak wygląda guma przez niego jakby promowana i pilker. Brania dorszy są bardzo delikatne, potrafią być bardzo delikatne. Oczywiście są dni, kiedy ta ryba jest bardzo agresywna, uderza w niemalże wszystko, ale są takie dni, kiedy brania jest 5, 6, 7 brań, dopiero wtedy możemy zaciąć. Brania wyglądają tak, że szczytówka jest przyginana o parę milimetrów i to jest całe branie dorsza. Więc stereotyp, że o, to jest ryba głupia, trzeba włożyć między bajki. Podstawowym błędem, który popełniają polscy wędkarze i robią to od lat i chyba im się tego nie uda wybić z głów przez następne ileś lat, jest to, że pozwalają przynęcie na swobodne opadanie. To jest największy błąd, tak samo przy łowieniu sandaczy czy okoni. Musimy się zachowywać podobnie, musimy mieć cały czas kontakt z przynętą. To jest taka fajna wędka, która na takie coś pozwala. Wędka bardzo długa, ja używam zresztą bardzo długich wędek, najkrótsza, którą mam w moim arsenale, ma 3,10, najdłuższa ma 3,60. Natomiast ta wędka ma 3,50, przypomina drgającą szczytówkę, pozwala na kontrolowanie przynęty w 100%, nawet niewytrawnym wędkarzom. Każde branie dorsza jest na niej natychmiast widoczne. Może nie czuję tego na blanku, natomiast widzę na szczytówce. Każde branie trzeba kwitować natychmiastowym zacięciem, bo może się nie powtórzyć. Są takie dni, że dorsz raz uderzy i później go już nie zobaczymy. Wyjazd rekreacyjny to co innego. Ja sobie pozwalam na testowanie takich właśnie wędzisk na wyjazdach rekreacyjnych, natomiast jak już jadę na zawody, łowię z sprawdzonymi technikami, sprawdzonymi przynętami, tam już nie ma czasu na eksperymentowanie. Rynek wędek morskich wciąż się rozbudowuje, natomiast trzeba sobie powiedzieć otwarcie, że nie do końca wędki fabryczne spełniają wymogi stawiane im przez wędkarzy, którzy startują w zawodach, przez wędkarzy wyczynowych, czyli ludzi takich jak ja. Na szczęście nasze pracownie, a mamy ich w Polsce trochę, na to reagują. Ja dostałem niedawno wędkę z Artroda. Przepiękny kij wykonany na blanku Talona. Przez jakiś czas nie mogłem się do niej przemóc, dlatego że ma całkiem inną charakterystykę niż wszystkie wędki, których dotychczas używałem. Niemniej jednak kij jest niesamowity i ma tą zaletę, której nie mają inne wędki. Jeżeli ja już coś na niej zatnę, właściwie nigdy tego nie gubię. Wędka po prostu trzyma rybę niesamowicie. Pięknie pracuje, pięknie amortyzuje wszystkie odjazdy ryb. Coś niesamowitego. Myślę, że to jest trend, w którym zmierzają wszyscy wędkarze. Szukają kijów indywidualnych, z własnym nazwiskiem, z własnym imieniem i wędek, które są zrobione tak, jak oni tego by sobie chcieli, życzyli i tak jak chcą. To jest taka propozycja, nie dajcie się zwieść temu, co jest na niej opisane, bo to nie o to chodzi. Tutaj jest niby opis do 85 gram. Ja używam przynęt 120 gramowych i w zupełności ta wędka im daje radę. Oczywiście inna jest charakterystyka przynęt używanych na lądzie, bo to jest typowa łososiówka. Inaczej łowi się w morzu, inaczej się wyrzuca przynęty. Niemniej jednak sam kij jest no niesamowity. No zobaczcie, ile to waży. Podotykajcie, poruszajcie. Życzyłbym każdemu z Was, żeby kiedyś miał przyjemność wędkowania takim kijem, bo to jest niesamowita, niesamowita przyjemność. No. <clears throat> Słuchajcie, nie patrzcie na mój Saigon, bo to jest po prostu po ostatnich zawodach, po ostatnim zgrupowaniu kadry, tak to wygląda. Ale tak, młodzi z pewnością jeszcze na morzu nie byli, czy byli? Czy ja się mylę? Nie byli. No to będziecie, jak będziecie, to dobrze może o mnie powiecie kiedyś. Proszę. A tu muszę dać coś innego. O, proszę.
Kiedy byliśmy?
No ale starzy patrzą z zazdrością, patrzcie. Jej. Kto nie dostał, a kto dostał już coś ode mnie?
Ja się nie dostałem.
Zobaczcie. Podstawowy zestaw wędkarza morskiego.
Znamy to.
Znacie to, tak?
Na koniec łowienia normalnego.
Znaczy po każdych zawodach obiecuję sobie, że po nich właśnie posprzątam w pudełku. Oczywiście nie no.
Nie ma czasu. Dziękuję.
To dajmy to do rozplątrzemy to.
Coś wam pokażę. Nie wiem, czy tak łowicie. Są takie warunki, w których to jest niesamowicie skuteczna metoda. Dobiegacz. Po sztormach, przed sztormami, przy niestabilnej pogodzie, kiedy dorsze nie reagują na pilkera. Polega to na tym, że ściągamy pilkera i on często uderza o dno. Podnosi tumany, jakieś tam obłoczki osadów dennych, w których również znajdują się podwoje wielkie, pospolicie zwane wszami morskimi. I teraz jeżeli uderzy pilker, podniesie taka chmurka, płynie za tym dorsz, może nie być zainteresowany pilkerem, ale jeżeli widzi weszkę, a to widzicie doskonale imituje wszę morską, uderzy. Chcąc, nie chcąc, nawet jeżeli nie chce, wiem, chcesz, proszę, to w to uderzy. Przepraszam za stan, ale to wszystko jest używane.
Dobrze używane.
Czy ktoś jeszcze czegoś ode mnie nie dostał, czy wszyscy dostali?
To trzeba zdjęcie zrobić.
O, proszę.
Nie, no tutaj do głównej linki, a tutaj masz po prostu.
Tak, to można skupić. O, dziękuję bardzo.
W momencie, kiedy zacząłem łowić na dobiegacz, opanowałem tą metodę, a ona nie jest skomplikowana, bo łowi się bardzo podobnie jak pilkerowaniem. Wyniki znacznie się poprawiły, skuteczność wędkowania znacznie się poprawiła, także nie lekceważcie też tej metody. I co jest bardzo ważne jeszcze, słuchajcie, nie dawajcie zwykłych żyłek do przyponów morskich, bo one się do niczego nie nadają. Ja wiem, że żyłka specjalistyczna, które są żyłki specjalistyczne, ja dostałem teraz na przykład do testowania, o Boże, Mariusz, taką z Niemiec, one kosztują więcej niż zwykłe żyłki, natomiast są odporne na sól, nie ulegają skręcaniu, nie ulegają przetarciu, więc jeżeli macie stracić rybę życia tylko przez to, że chcieliście oszczędzić parę złotych na lince, to chyba nie warto, nie? Zobaczcie.
No to wygląda na fluorokarbon.
Jeżeli będziecie mieli chęć, jeżeli będziecie chcieli się z nami spotykać z całą redakcją, ja oczywiście jestem do dyspozycji, zadzwonicie, przyjadę, porozmawiamy, a być może spotkamy się na kutrze. Mam nadzieję, że nie na zawodach, a jeżeli już się na zawodach spotkamy, to mam nadzieję, że jeszcze będę miał szansę z wami wygrywać.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.